Patrzę, czy to działa. Mam nadzieję. O, widzę. Teraz widzę, że działa. Zaczynamy czytanie książki. W wcześniejszym nagraniu był prolog. Cały czas nagrywam przez YouTube'a. Cały czas eksperymentuję. Wojownik światła nigdy nie zapomina, co to wdzięczność. Anioły dopomogły mu podczas bitwy, gdy anioły dopomogły mu podczas bitwy, siły niebiańskie ustawiły każdą rzecz na odpowiednim miejscu i sprawiły, że wojownik mógł dać z siebie wszystko. Jego znajomi mówią, ależ on ma fart, bo wojownik otrzymuje czasem od życia o wiele więcej niż oczekuje. Dlatego kiedy zachodzi słońce, klęka i dziękuje opiekuńczemu płaszczowi, który go otula. Jednak jego wdzięczność nie ogranicza się tylko do świata duchowego. Nie zapomina nigdy o przyjaciołach, bowiem na polu bitwy ich krew zmieszała się z jego własną. Wojownikowi nie trzeba przypominać o pomocy, której udzielili mu inni. Sam o tym pamięta i dzieli się z nimi nagrodą.